Kochani, a z nami już Ida Nowakowska, czyli nowa jurorka programu You Can Dance. Witam cię serdecznie.
Witam, cześć.
Myślisz, że będziesz bardziej surową jurorką, czy będziesz raczej pobłażliwie patrzeć na e, osoby, które będą przychodzić na casting?
Wiesz co, e, będę starała się patrzeć sprawiedliwie, aczkolwiek e, coś mi się wydaje, że w tym gronie mężczyzn jestem tą dobrą duszą. Jak na razie, przynajmniej po wczorajszym dniu tak to wygląda. Em, nie chcę być za słodka, nie chcę nikomu, wiesz, tam e, słodzić, jak niepotrz- niepotrzebne to, aczkolwiek chyba jestem, jestem tą dobrą dziewczęcą duszą w tej ławie tych morderców.
Ej. A jak sama wspominasz swój udział w programie? Ty byłaś najmłodszą uczestniczką pierwszej edycji.
Słuchaj, wiesz co, ledwo, pamię- ledwo pamiętam, bo to było chyba ze dwadzieścia lat temu. Nie, ale prawie już dziesięć, więc szesnaście.
Czyli ile ty miałaś lat wtedy?
Teraz mam dwadzieścia pięć. szesnaście miałam siedemnaste urodziny w trakcie programu, więc e, tak to było. Wiesz co, ja cały czas się czuję jako jak uczestnik You Can Dance, powiem ci szczerze. I chociaż siedzę po tamtej stronie i oceniam e, tancerzy, tak, wiesz co, wydaje mi się, że to jest fajny pomysł akurat na, na, na mnie i na Glebę w, w jury, ponieważ my rzeczywiście wiemy, co oni czują i wiemy, jaki to jest moment wejścia na scenę i jak życie ci się, wiesz, w głowie całe twoje obraca, więc, um, więc no nie wiem, jakoś sympatyzuję bardzo z tancerzami, z każdym, właśnie dlatego trudno mi jest w ogóle e, na przykład komuś dać odejść. E, Ja nie wiem, ja wszystkich bym chciała, tancerzy i to jest mój problem duży, ale nad tym pracuję, bo jednak wszystkich nie możemy wziąć do programu.
Jak myślisz, co nowego wprowadzisz do tego grona jurorów? Bo tak naprawdę ty i Maciek zastąpiliście Kingę Rusin.
Tak, Kingi się nie da zastąpić jedną osobą. E, wiesz co, myślę, że to, co powiedziałam wcześniej, jesteśmy uczestnikami, byłymi uczestnikami tego programu, więc e, wiemy, jak to wygląda wszystko z drugiej strony. E, no też myślę, że jakąś świeżość po prostu. Um, bo no, Agustin i Pirok już to są, wiesz, już tutaj od lat siedzą, wiedzą, jak to działa, a my jeszcze jesteśmy, znaczy wiem, że oni zawsze są świeżi, w każdym programie są nowi ludzie, więc nie da się jakby powtarzać tego wszystkiego, tego samego, aczkolwiek my to odkrywamy na nowo, zupełnie. E, także wydaje mi się, że jesteśmy oboje aktywnymi tancerzami. Ja tańczę codziennie, e, robię też choreografię, tak samo Maciek, więc myślę, że my jakby naciskamy na taniec jeszcze bardziej.